Witam Was na dzisiejszym odcinku na tym kanale w serii od pisklaka do kurczaka. Oj, trochę się tu mnie kurczaki, kurki wystraszyły. Proszę bardzo, tutaj się tak się prezentują kurki, tutaj już dorodny kogucik widać. Jednego kogucika, tutaj widać drugiego kogucika. Tam z tyłu gdzieś jest trzeci czarny kogucik, a tam widać tylko jego głowę. Trochę się boją telefonu. Tak więc no, dziewięć kurek, trzy koguty. Wolałbym sobie więcej kurek, jednego kogucika albo dwa maksymalnie, ale no. I kurki już dostają nową mieszaninkę. Zaraz wam pokażę tutaj, o, w wiaderku. Czekajcie, tylko włączę latarkę. Tak się prezentuje teraz mieszanka dla kur. Pół na pół zboże z wcześniejszym ich pokarmem. Tutaj widać pszenżyto. Yy, dwadzieścia pięć procent pszenżyta, dwadzieścia pięć procent pszenicy tutaj jest. I pięćdziesiąt procent ich wcześniejszej mieszanki, żeby się przyzwyczajały. Muszę tutaj jeszcze tylko dodać trochę wody. Kurki się boją niestety. Nie wiem czemu. Dobrze. Więc to w dzisiejszym odcinku byłoby na tyle. Widać, że kurczaki już są duże kurki. Jak zwał, tak zwał. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, cześć!